Cześć, jestem właśnie w przedszkolu, w którym pracuję i testuję Genibota. Są to generalnie takie roboty do zajęć kodowania polskojęzycznych, ale ja jako anglistka myślę, że spokojnie skorzystałabym z nich, szczególnie w przedszkolu dwujęzycznym, gdzie zajęć języka jest bardzo dużo, a jednak materiał jest taki podręcznikowy, jest dość okrojony, więc my jako angliści musimy sobie jakoś radzić i dodawać troszkę tych materiałów od siebie. No więc stąd mam tutaj Genibota, który jest przeznaczony w naszym akurat przedszkolu do zajęć kodowania polskojęzycznych, ale ja zaraz Wam pokażę, jak ja mogę skorzystać z niego na zajęciach swoich językowych.
Rozstawiłam na macie do kodowania kubeczki, bo zachciało mi się poćwiczyć kolory i kierunki. Oczywiście zamiast kubeczków możecie położyć, dajmy na to flashcards i też będzie fajna zabawa, jeśli dzieci będą miały dojechać robotem do wskazanej karty. Ja już ułożyłam tutaj kod, który potrzebuję, żeby dojechał do kubeczka, który pomoże robotowi dojechać do kubeczka w kolorze pomarańczowym. No i tak to by mniej więcej wyglądało.
Start. Move forward. Move forward. Turn right. Move forward. Coding end.
No i zobaczymy, czy on faktycznie dojedzie, czy nie dojedzie. Ja mam tu chyba ustawione na ten inny. Dojechał, ale mam chyba jeszcze trochę przestawiony tę długość kroku, ale tego jeszcze nie ustawiałam, więc to tylko tak, żeby pokazać Wam. Ja jeszcze chcę dodać od siebie, że nie jest to materiał sponsorowany, absolutnie. Te roboty po prostu znajdują się w moim przedszkolu na zajęcia kodowania w języku polskim. Natomiast ja chciałam sprawdzić, jak miałyby się na angielskim i myślę, że całkiem jest to fajna opcja. Jeszcze zapraszam Was na kolejny filmik, taki unboxing Genibotów z mojej placówki.